Cześć, witajcie na kanale SarashStudio. Ja jestem Sara i dziś pokażę Ci w pięć minut, jakie atrakcje zobaczyć w Paryżu, kiedy jesteś tam po raz pierwszy. Będę mówić o tych najbardziej znanych miejscach, ponieważ mimo że mogą się wydawać dość oklepane, uważam, że nie są znane bez powodu i faktycznie warto je zobaczyć. A na koniec mam przygotowany dla Was bonus w postaci planów zwiedzania Paryża. No to zaczynajmy. Najbardziej znaną atrakcją Paryża jest oczywiście wieża Eiffla. Niektórzy uważają, że na szczycie jest średni widok, ale osobiście uważam, że widok z wieży Eiffla ze szczytu jest całkiem ładny, a wjazd to ciekawe przeżycie i warto spojrzeć na tą konstrukcję z nieco innej perspektywy niż tylko z dołu. Drugie miejsce must visit to Louvre. I to nie ze względu na Monalizę, ale dookoła jest mnóstwo piękniejszych obrazów i uważam, że będąc w Paryżu warto tam zajść, nawet jeśli mielibyście tam spędzić tylko godzinę czy dwie. I naprawdę jest tu ogrom pięknych rzeźb, obrazów i sam budynek również robi wrażenie. Są tam zgromadzone dzieła od początku dziejów do dziewiętnastego wieku, a następne epoki są prezentowane już w innych muzeach. A jak być w Louvre, to i w ogrodach Tuileries, które znajdują się zaraz po wyjściu z Louvru. A dalej idziemy na Place de la Concorde, również znane miejsce, a następnie Champs-Élysées. Te atrakcje po wyjściu z Louvru to bardziej kwestia swobodnego spacerowania niż stricte zwiedzania, ale nadal zaliczyłabym je jako miejsca must see. I kolejna rzecz, spacer nad Sekwaną. Czy to w ciągu dnia, czy wieczorem, zawsze robi to wrażenie. Szczególnie przejście się mostem Aleksandra trzeciego, który ze wszystkich mostów robi zdecydowanie największe wrażenie. A jak już jesteśmy przy Sekwanie, bardzo polecam rejs po Sekwanie. Są rejsy dzienne, wieczorne, z kolacją, z lunchem lub bez tego, a wybór zależy od Waszego czasu i budżetu. Ale nie pominęłabym tej atrakcji, będąc tutaj po raz pierwszy. Poza tym możecie z tej perspektywy zobaczyć też znane budynki, więc jest to też trochę część zwiedzania. Z perspektywy Sekwany widać także Notre Dame i oczywiście polecam ją zobaczyć. Na razie można zobaczyć ją tylko z zewnątrz, ale już w grudniu będzie opcja wejścia także do środka. Idąc dalej, łuk triumfalny. Osobiście nie byłam na nim, więc nie mogę oceniać tutaj widoku z łuku, ale jest to jednak miejsce, które warto zobaczyć choćby ze względu na rondo, na którym ten łuk stoi. Naprawdę ciekawie się temu przyjrzeć, te auta jeżdżą jak szalone i jest to y, niespotykany widok. Nie widziałam nigdzie indziej takiego ronda. A jeśli ktoś był na łuku, to ocencie, jak tam widoki i jak tam wrażenia ze zwiedzania samej tej atrakcji. Kolejne miejsce to dzielnica Montmartre, która zdecydowanie ma swój urok, a tam warto podejść pod Moulin Rouge, a potem przejść się ulicą do placu Pigalle, następnie docierając do Sacré-Cœur. A ulica między Moulin Rouge a placem Pigalle jest o tyle ciekawa, że jest tam mnóstwo klubów nocnych i naprawdę nigdzie indziej nie widziałam takiego miejsca. Ma to też swój niepowtarzalny klimat.
Jeśli chodzi o muzea, to oprócz Luwru polecam też Musée d'Orsay. To nadal spore muzeum i jest to trochę ciągłość Luwru, ponieważ zobaczymy tam dzieła od dziewiętnastego wieku. Jest to nagromadzenie impresjonistów, więc zobaczymy tam dzieła Van Gogha, Moneta. Ogólnie muzeum polecam, jest bardzo ciekawe też ze względu na architekturę, ponieważ znajduje się w dawnym dworcu kolejowym, więc sam budynek robi dość duże wrażenie. I jest to ciekawy koncept, że chodzicie tak jakby po starym dworcu, a jednak jest to galeria sztuki. Ciekawa architektonicznie jest też Galeria Lafayette. I nie jest to miejsce tylko dla fanów luksusowych marek, ale jeśli jesteście fanami, to oczywiście zrobicie tam niezłe zakupy. Natomiast tak jak widzicie, jest w niej taka piękna kopuła. Jest to zdecydowanie najładniejsza galeria handlowa, w jakiej byłam. A praktycznie obok znajduje się Opera Garniera z jej przepiękną fasadą i równie pięknym środkiem. I ostatnia atrakcja, którą polecam, czyli wieża Montparnasse. Widać z niej w zasadzie całe miasto, no i jest tam zamknięte piętro widokowe, gdzie nie wieje wiatr i jak pada deszcz, to nie przeszkadza Wam to podziwiać widoków. Są tam gogle V R, dzięki czemu przeniesiecie się trochę w czasie. Możecie zobaczyć, jak Paryż powstawał, jak powstawała sama wieża, ale możecie też podziwiać Paryż z perspektywy tarasu na samej górze. Możecie tam trochę posiedzieć, podziwiać, nie ma tam aż takich tłumów jak na wieży Eiffla, więc na pewno samo patrzenie na Paryż jest trochę przyjemniejsze. No i ogólnie zdania o Paryżu są różne. Niektórzy kochają, inni nienawidzą. Ale ja uważam, że odbiór Paryża zdecydowanie może zależeć od tego, w jakich miejscach jesteśmy, na jakie miejsca trafimy, na jakich ludzi trafimy. Od lokalizacji miejsca noclegu. Od siebie mogę powiedzieć, że mi się Paryż bardzo spodobał. Zdecydowanie ma w sobie jakiś taki urok. Być może nie każdy ten urok po prostu kupuje. W zasadzie naprawdę w każdym miejscu Europy, w którym byłam, spotkałam się z podobną ilością śmieci na ulicach. Niestety jest to dość ogólny problem chyba każdej europejskiej stolicy. Więc odkładając te śmieci na bok, których owszem jest trochę na ulicach, powiedziałabym, że Paryż generalnie jest ładny i ma bardzo ładne kamieniczki i ulice i bardzo fajnie pochodzić tam tak zupełnie swobodnie, nawet bez planu. A jak już jesteśmy przy planach, pamiętajcie, że na końcu filmu umieściłam plany zwiedzania. Bardzo polecam tam pojechać poniżej dwudziestego szóstego roku życia, ponieważ w większość miejsc tak naprawdę wchodzicie za darmo. Dajcie znać w komentarzu, co uważacie o Paryżu. Jeśli byliście, dajcie znać, jakie waszym zdaniem są miejsca must see w tym mieście. Ja się żegnam, dzięki za oglądanie. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz polubienie. To na pewno zachęci mnie do tworzenia kolejnych tego typu filmów. Pa!